Podejście. Druga transmisja, jeden dołek zakopany. Lecimy do następnego dołka. Trochę tutaj będzie więcej pracy, bo dołek większy, ale co to dla mnie? Słuchajcie, zasypujemy drugi dół. No i proszę bardzo, parę ruchów łopatą, dołek zasypany. Lecimy do następnego dołka i tak po kolei. Dzisiaj postaram się tutaj wszystkie te dołeczki wyrównać. Nie jest to trudne. Wystarczy chwila czasu, trochę samozaparcia i, i proszę bardzo. Możemy więcej.